Halo, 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 hej, cześć, siemano, z tej strony Chaotic Chaysaw, Chayer, dzisiaj gram w The Void Project. Widziałem tą grę, to jest coś w stylu taki arena shooter chyba. Tu w ogóle mamy kustomizację, ile to się ładuje? Pa, i tu można sobie ten, zmienić paletę kolorystyczną, wezmę jakoś tego ten, żeby się fajnie to oglądało. Ta jest taka spoko do oglądania chyba. Tu w ogóle można patterny też sobie ustawiać, że jak to ma wyglądać, co nie. I na to można sobie ten, customował ten, no. Więc to akurat fajne. No, ale my sobie tutaj zaczniemy od razu grę. Chciałem to pokazać, bo tak, nie wiem, zainteresowało mnie to graficznie. Nie wiem, czy to jest coś super. Press E to interact. Czekaj, co? Start, enemies, lore, how to... Okay, main menu. Nie, to my chcemy start. Ej, fajnie się zaczyna ta gra. Takie nie wiem. Ale tu mamy jakiś komputer i wpisujemy. Okej. A Game by Silver Demon Studios. No ale...
Welcome to the Void OS. We have loaded a tutorial zone to help you learn the basics of this simulation. Follow the steps that we are going to tell and you'll be good to go. You can move around using the movement keys. Now move towards the crates in front of you. Use the dash button to break the crates and to be able to proceed to the next zone. So go ahead.
O, fajne. Widzę, że ten też działa tak na odległość. Dobra, tu jakiś ziomek.
Great job. Now take these guns and shoot the targets in front of you using the shoot key.
Okej. Okej, mamy bronię i szutki. Co to będzie ten? Okej, widzę, gdzie jest strzelanie. Strzelanie działa tak, że przytrzymujemy ten guzik i strzelamy. W ogóle nie wiem, czy gra nie...
Once you kill 5 enemies, you'll be able to use Chronoburst. Chronoburst is a powerful weapon that charges every 5 kills and can be used only once per charge, so use it wisely. Great!
Okej.
Chronoburst is fully charged and ready to be used. You can use it using the power weapon key. Now aim for the skulls and end them in one go.
Dobra. Gościu mówi, że ten. Okej, i co?
Congratulations, player! You did good!
Okej.
You have finally completed the tutorial. Now follow the corridor to enter the main arena. Good luck there.
No dobra, dobra. Dobra, ściszyłem też trochę tą grę, żeby nie było głośno. No ale na razie się zapowiada ciekawie. Bo nie spodziewałem się, że to będzie miał tutorial, szczerze. Spodziewałem się, że nie wiem, że od razu będziemy wrzucani na ten głęboką arenę. No i waves ten. Mamy jakieś nagrobki, z tego się respią czaszki, jak widzę. Musimy je ten i niszczyć w sumie. O, tutaj damage już jakiś chyba dostałem, albo nie? Nie mam pojęcia. Okej, ale widzę, że nie ma żadnego przeładowania. Czyli to jest chyba taka prosta gra, bardziej arcade'owa.
To tak wygląda mi. Okej. I tutaj mamy ten, falę w lewym dolnym napisane. A w ogóle ci przeciwnicy też się strzelają. To trzeba na to uważać, żeby nas nie trafili. Nagrobek zniszczony. I mamy naszą moc. Oj, to też trochę grę spowalnia. Dobra, fajnie, fajne. Ło, mnie tutaj ten pająk zatruł. Normalnie. W ogóle jakieś osiągnięcie mi tutaj lecą w tej grze. Behind you? A co za mną? Nie wiem co. Coś mi mówi, że było behind me. Ale ten. Dobra. Tak szczerze, ja nawet nie wiem, za co osiągnięcie dostaję. Ale jakby, jak dostaję, to czemu nie? Nie podoba mi się to. Dobra, i widzę, że te czachy to się łatwo niszczy z tym. To przeciwnik? Ta, to też trzeba niszczyć jakieś, nie wiem co. Jakieś glutki. Dobra, nagrobek jeden. To są jakieś, nie wiem, to co latają. Kurde, bo ja tutaj ten, dostaję damage. Widzę, że jest jakiś timer, czyli to jest chyba, no mówię, gra, która bardziej polega na to, że zrób to jak najszybciej, a nie. Kiedyś grałem w podobną grę, ona się nazywała, kurde, ej, jak ona się nazywała? W sensie ona była tam rzeczywiście ten, mocno zrobiona. Ja w niej zrobiłem chyba tam 100% osiągnięć, czekajcie chwilę. Nazywa się Armored Head. Fajna gra, też taki arena shooter. Tam generalnie masz taki zwykły tryb i tam masz takie dwie dodatkowe arenki do grania, jakbyś chciał tam jakieś, nie wiem, sobie pomaksować tą grę. Dobra, jeszcze tego typa. Kurde, jakby cały czas mi pisze behind. O w ogóle, dobra, widzę, gdzie mamy życie tutaj. Zrobione, kurde, i umarłem. Nasza pierwsza śmierć, first blood. Ile fal przeżyłem. Okej. Ale jestem ciekaw, czy w tej grze będzie więcej czegoś takiego, chyba że w ogóle co się stanie, jak wyjdę za ten, okej, widzę, że nie da się wyjść za arenę, no dobra. Dobra, rozumiem całkowicie. Ale widzę, że ta gra to może tutaj sprawić mi problemów. Jakby największym problemem, jaki na razie widzę, to jest to, że jakby, że wolę, no jakby ta gra nie ma różnorodności. To jest taki największy problem jakby. Ale jestem ciekaw, czy później, nie wiem, będą jakieś inne brońki albo coś takiego. Bo tak nie wiem, ciężko mi na razie stwierdzić. Tak mniej więcej, czy będzie coś więcej w tej grze, czy w sumie to tyle. Będzie, że jak tu osiągnięcie się ten. Są po chwili. Czekaj, co w ogóle zaraz sprawdzę, czy to jest Early Access, bo to też ważne. Nie, ta gra nawet nie ma ten. Że w sensie nie jest w Early Accessie, więc szczerze nie wiem, czy będzie, jakby, czy będzie tu jakieś dużo kontentu. Jakby to jest gra na takie max, nie wiem, 2-3 godzinki najpewniej i ten. Później już nigdy do niej nie wrócisz. Jakby, nie wiem, tam ostatnio na przykład sobie na Steamie przeglądałem jakąś ten, bibliotekę I jakby to jest taka fajna gra o furasach. Ostatnio wyszła, aż mogę wam pokazać. Chwila, chwila. O, właśnie ostatnio to wyszło. Jakby to też jest na itch.io i masz wersję darmową, ja sobie to pewnie kupię. To jakby, jeżeli to chyba ma być coś w stylu takiego WoWa, ale bardziej furasowego. Tak, w tak największym skrócie mówiąc. Więc ten. Pewnie sobie to ogarnę tam. Jakby ja gram w tę chwilę, bo mówię, jest tam darmowa wersja na itch.io. Więc jak chcecie sobie sprawdzić, to też możecie. Raczej odcinka z tego nie nagram, chociaż w sumie nie wiem, jak będę chciał, to i nagram. Ale dobra, teraz ten nagrobek. Kurde. W ogóle ja się ostatnio ostatnio sobie coś tam oglądanie, nie oglądałem. Miałem taką sytuację w prawdziwym życiu, że nie wiem, tam spędzałem sobie czas dosłownie na lekcji, oglądając chyba YouTube'a, bo nie wiem, nuda jest i tyle. I tam jakiś ten typ mówi tutorial, tutorial, nie tutorial, tutorial. Jakby, skąd ludzie mówią tutorial? Jakby to nie jest pierwszy raz, kiedy słyszę, jak ktoś mówi tutorial, ale tutorial. Jakby skąd ludzie mówią tutorial? To jest moje pytanie. Dosłownie. Skąd ludzie sobie to wymyślają? Dobra, to się w nich strzelmy tutaj. Teraz tutaj w tych, co lecą. Nie wiem, to brzmi tak głupio. Tutorial. Nie wiem. Oglądam tutorial. <laughs> Ale głupie. To jest dla mnie. Dobra. Powiem, czy to pod prawem spawania grę. Przyznam. W ogóle tutaj mamy ten licznik fal w lewym dolnym. Jestem ciekaw ten, co się stanie, jeżeli go tutaj skończymy. Czy coś się, nie wiem, specjalnego zrobi? Nie wiem, przejdziemy na następną arenkę, odblokujemy coś nowego w tej grze. Jeżeli tak, to przyznam, że to może być fajna gra. Jeżeli po prostu pójdziemy na jakąś inną arenę, to takie mech. Chyba że będą nowi przeciwnicy, no to wtedy nawet. No i dobra, i taki mamy timer i możemy zrestartować. Tutaj mamy leaderboarda i normalnie pa, jakiś gości to zrobił 47 sekund. Szaleniec, a ja w tyle. Mam nowy high score, no i mogę wyjść ten. Da, łączymy się z tym. Mam tu coś tutaj więcej, czy nie? Czekaj, nie gadaj. Dobra, a tu mamy ten, jakieś takie miejsce, tu coś jest? Nie. Fajnie, fajnie jest zrobione te menu, ale start the game. Enemies. Zobaczymy tutaj te komendy enemies. Enemies, dobra. Źle wpisałem. Tu mamy co najmniej, ile jest tych enemies? 5, ten, jak się cofnąć? Back. A, home, dobra. Home, co my tu mamy? Mamy lore, w ogóle że ta gra ma lore, pana to ile lore. Lore update will be arriving soon. Okej, czy nie, może więcej contentu będzie z update'ami. Mamy how to, więc sprawdźmy how, o, kurde, złe guziki klikam. How to. I mamy how to run works, okej, to jakieś nudne rzeczy, czekaj, tu co? Can I play tutorial world again? Pana to jak ten skull keeps spawning. What if you die? Ale Nie, po co gościu to dał? Achievement not working. Okej. O, gościu ten pisze, że może będzie bardziej rozwijał tą grę, ale zależy w sumie, jak mu się sprzeda. Kurde, ciekawe. Ciekawe i nie będzie żadnych DLC chyba. Main menu. Quit to main menu. I quit to, że z całej gry. Dobra, to sobie zagrajmy jeszcze raz, może coś się teraz zmieni. Może to będzie dalej to samo. Bo na razie przyznam, że ta gra jest nudna. Dobra, w ogóle zaczynamy tutaj w jakimś miejscu takim. Znaczy widzę potencjał w tej grze, ale jeżeli to tak będzie wyglądało cały czas, jakby nawet jakby ta mechanika strzelania. Wiem, że jakiś czas temu wyszła jakaś gra podobna do tego, do Vampire Survivors, Vampire Hunters, chyba coś takiego, i to jest w 3D. To mniej więcej polega na tym, że jakby jak nacelowujesz po prostu bronią na przeciwnika, to strzelasz, a tutaj widzę jakby gra ci w ogóle nie każe, nie nagradza za to jakby czy trzymasz ten lewy przycisk myszki za długo, czy za krótko. Jakby tu po prostu trzymasz i strzelasz, jakby nie masz tu żadnego magazynka, nic, jakby nie masz żadnego wyzwania. Jakby nawet w Ultrakillu jakby na przykład tam masz po prostu cooldown na strzelanie. Kurde, Ultrakill to jest dobra gra, czekam na kolejny update. Jakby, nie wiem, wiem, że Hakita, nie wiem, wiem, ale powiedziałem. Wiem, że Hakita co jakiś czas wypuszcza teraz sneak peeki, co ma być w następnym update'cie. I następny update chyba ma się po prostu skupić głównie na zmianach wizualnych niektórych przeciwników, niektórych levelów. Przez to, żeby wyglądały tak, jak obecnie są w tej grze zrobione. I po prostu czekam na to strasznie mocno. Dobra, zróbmy tak. To chyba się bardziej na czaszki opłaca używać. Takie mam wrażenie. Widzowie. Dobra, weźmy tutaj się przesuńmy. Teraz tego niszczymy. Dobra, zniszczony pięknie. Nagrobek, ale ten idzie, świetnie. Dobra, sorry, musiałem się ten podrapać. Dobra, teraz tych tutaj strzelamy. Po, po, po. A ten dźwięki są wydawane i nie no, ten głupi szlam mnie zaatakował. Który to jest wave? Czwarty, zaraz będzie piąty wave. Piu, piu, piu. Dobra, wave started. Kurde, aż będzie mi głupio wrzucać tą grę, słaba jest. Znaczy wrzucę wam ten odcinek, ale tak nie wiem, gram w to i nie wiem, mówię, słaba gra. Słaba gra. Takie, wyglądało to dla mnie fajne, ale oprócz tego, że ta gra jakby ma fajną stylistykę graficzną, to szczerze słabe jest, za mało kontentu w niej, żeby ten była jakkolwiek, żeby się normalnie w nią grał. No i umarłem po raz kolejny. Słaba gra, mówię, słaba gra. 11 minut odcinka, wow. Dobra, jeszcze z nudów wam pokażę osiągnięcia. Masz ten, zabij 7 albo więcej czaszek, kiedy jesteś w pajęczynie. Zabij psy, kiedy się teleportują. Zabij 300 czaszek w jednym runie. Zniszcz Więcej niż 15 czaszek za pomocą dynamicznej eksplozji, czyli pewnie tej broni. Użyj use chrono on at least no, 15 czaszkach. Nie wiem, te osiągnięcia to są takie, że nie wiem, zabij dużo przeciwników, zabiję tak, tak, tu masz ten. Albo wygraj pomiędzy jakimś tam czasem, umrzyj na drugiej fali. Wow, świetne osiągnięcia, świetna gra. Szczerze nie polecam wam. Przekonała mnie graficznie, jakby gościu to chyba bardziej rozwinął szczerze menu niż nie, jakby rozwinął bardziej w tej grze menu niż samą grę. Dosłownie. Dosłownie. Nie wiem, może wyjdą jakieś fajne update, ale nie polecam wam tego. Już byście mieli sobie coś kupić, to co wam pokazywałem wcześniej. Kupcie sobie to, jakby to jest o wiele lepsze. Tu mam mieć chyba też multiplayera, chyba że już mam multiplayera, nie wiem. Tam wiem, że twórca tej gry, czy nawet twórczyni to update'uje cały czas. A może twórcy, nie, nie pojedynczo. No. Jakby ja sobie to kupię, ja wiem, że to kupię. No ale co, to by była gra o nazwie Void coś tam, już nawet nie pamiętam, jak się nazywała, słaba gra, serio. Jakby, o, mały sneak peek, mały sneak peek. Z tego będzie ten, jeden z przyszłych odcinków. Nie wiem, kiedy się pojawi, ale ten, dostałem do tego klucz też i Rat Shaker. Jakby zobaczyłem, że to wygląda na pojebaną grę, jakby, więc i wygląda dosyć ciekawie, więc to będzie jeden z następnych odcinków. No ale co? To by było na tyle z tej słabej gry. Nie kupujcie, nie polecam, no i co? Molto bene i do następnego, pa, pa, pa.